Tak?
Uwielbiamy promy i tak naprawdę jedyną wadą promów jest to, że ten rejs trwa za krótko. Prawda, Pysiuniu?
Tak jest.
Bo chciałoby się jeszcze pospać, jest tyle atrakcji, miejsc, do których możesz pójść, restauracja, w której jest pyszne jedzenie, pokład, na którym możesz zobaczyć, jak się odpływa. My mieliśmy ogromną przyjemność zobaczyć mostek kapitański, później śniadanko, które sobie jesz z widokiem na morze. Naprawdę promy to jest bardzo, bardzo e, przyjemne miejsce. Ale to nie koniec atrakcji na dzisiaj. Dosłownie pięciominutowa przerwa. Teraz jesteśmy po kolacji, która była przepyszna. Słuchajcie, zupa rybna. Jeżeli będziecie kiedykolwiek na promie Unity Line właśnie ze Świnoujścia do Ystad, to musicie koniecznie wziąć zupę rybną, bo jest sztosem po prostu. No ale jak zjedliśmy, poszliśmy na chwilę pooglądać widoki, a już za trzy minuty idziemy na mostek kapitański.
Ja lubię
Zupa rybna, mostek kapitański jeszcze lepiej.
Tak.
Gdzie idziesz, Henryk?
Bo tam.
Tam, do pana kapitana?
Ja.
<laughs> No więc to jest naprawdę raj dla dzieci.
A, a gdzie jest statek?
Tak.
Tam.
Nie wkładaj paluszków.
Tam, tam, dosik.
Tam jest dasik?
Tak.
To się nazywa prom.
Dum.
Prom.
Dum.
Prom.
Dum.
Prom.
Dum.
No to może mów statek.
Dasik.
Tak, co dasik statek?
<laughs> Dasik. Daddy.
Kocha mama swojego dasika.
Sisi.
Wycieraczki.